Na długich szlakach, szczególnie w górach, nie chodzi przecież tylko o zdobycie szczytu, pokonanie kilometrów czy udowodnienie sobie czegoś, np. kondycji czy własnej siły mięśni, ale chodzi też o rozsądek i o bezpieczeństwo. Bowiem każdego roku dochodzi do setek wypadków podczas uprawiania hikingu, trekkingu, często z prostego powodu. Ktoś źle odczytał nadchodzące sygnały i podjął błędne decyzje, nie zawrócił po prostu na czas. W tym filmie pokażę Wam 7 bardzo konkretnych powodów, dla których warto, a czasem wręcz należy, trzeba zrezygnować z dalszej wędrówki. To nie jest absolutnie oznaka słabości, to oznaka dojrzałości i odpowiedzialności za siebie, za innych, za zdrowie i za życie. Ten materiał jest szczególnie ważny, jeśli wybierasz się pierwszy raz w góry na poważniejszy szlak albo planujesz długą wyprawę trekkingową, chodzisz sam albo prowadzisz grupę. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak rozpoznawać oznaki bezpieczeństwa, to ten materiał jest dla Ciebie. Bo w górach nie zawsze wygrywa ten, kto dotrze do celu. Czasem, a nawet nie tak rzadko, wygrywa ten, kto na czas zawróci. Zatem kiedy powinieneś postawić swoje bezpieczeństwo ponad chęć ukończenia wędrówki? Tu w zasadzie odpowiedź jest jedna prosta. Zawsze. Ale to nie zawsze jest prosta decyzja. Szczególnie gdy spędziłeś trochę czasu na planowaniu wędrówki, specjalnie na nią wziąłeś urlop albo musiałeś spory kawał drogi dojechać na miejsce. I kiedy już wyruszasz na szlak, wydaje ci się, że coś albo wręcz nic nie idzie zgodnie z planem. Może w oddali majaczą chmury deszczowe, może już słychać grzmoty. Być może zapomniałeś czegoś kluczowego z wyposażenia, a może po prostu czujesz nadchodzące poważne sensacje żołądkowe po wczorajszym, niezbyt typowym, odpowiedzialnym posiłku. Część ciebie chce oczywiście iść naprzód, aby twoje planowanie, cała ta logistyka nie poszły na marne. Ale druga część ciebie nie jest już tego taka pewna, czy kontynuowanie wyprawy jest bezpieczne. Ale część uczestników prze naprzód, a część ma wątpliwości, czy to dobry pomysł. Którego głosu w takiej sytuacji posłuchać? Analizując dane sytuacji awaryjnych wymagających wzywania na szlakach pomocy, wypowiedzi doświadczonych wędrowców, wyłania się 7 ważnych, wystarczających moim zdaniem powodów, dla których warto po prostu wcześniej przerwać, zakończyć wędrówkę i wrócić na początek szlaku, do domu, czy przełożenia wyprawy na inny termin. No to pierwsza przesłanka zmiany decyzji. Nagłe załamanie czy zmiana pogody. Burza w górach, opady śniegu, silny wiatr czy gęsta mgła to nie jest przygoda, tylko realne, często bardzo poważne zagrożenie. Jeśli prognozy się pogarszają lub nie jesteś pewien, czy zdążysz przed zmianą pogody, zawróć. Ale nie tylko prognozy. Bez względu na to, ile razy sprawdzisz prognozę wcześniej, to nieoczekiwane warunki pogodowe zawsze mogą pokrzyżować ci plany, już będąc na trasie, już podczas twojej wędrówki, na przykład z plecakiem. W górach warunki pogodowe zmieniają się często błyskawicznie. Jeden błąd przy ograniczonej widoczności lub na mokrej, śliskiej skale może kosztować nawet życie. I nie ma tu się co okłamywać, że mamy poncho, jakiś hardshell czy wkładkę dodatkową do śpiwora albo jakiś bivy bag.
Zmień plany, niech alternatywą będzie na przykład powrót do domu, do hotelu, schroniska, a tam gorąca kąpiel w wannie z hydromasażem albo sauna. To będzie najlepsza decyzja, jaką możecie podjąć w takiej sytuacji na szlaku. Drugi ważny powód to pożary w pobliżu, czy jakieś symptomy mogące sygnalizować nadejście pożaru. Dym z nad lasów nawet z oddali nigdy nie wróży niczego dobrego. Poza tym, że oznacza właśnie ryzyko pożaru, a więc horrendalnego zagrożenia dla ludzi i zwierząt w lesie, to już sam dym może mocno skomplikować życie, utrudnić widoczność, działać trująco, powodować stopniowo różne dysfunkcje naszego organizmu. Więc nie tylko przerwij wyprawę, ale powiadom jak najszybciej służby i po prostu uciekaj, oddalaj się z tego miejsca. A jak to zrobić? Nie będę teraz rozwijał tematu, ponieważ przygotowałem na ten temat osobny film, mam nadzieję interesujący na kanale AideoPL, więc serdecznie tutaj zapraszam Cię do jego obejrzenia. Podlinkuję go oczywiście w opisie pod filmem. Dwie kolejne przesłanki, czyli trzecia i czwarta, to stan fizyczny i stan psychiczny. Stan fizyczny. Trzeba pamiętać, że nawet pozornie drobne dolegliwości, takie jak pęcherze, mogą w trakcie wędrówki zdecydowanie rosnąć i ostatecznie bardzo skomplikować, utrudnić dalszą wędrówkę czy drogę powrotną. Tym bardziej wszelkie poważniejsze urazy, kontuzje. Jeśli ktoś z twojej grupy nie radzi sobie, boli go kolano, puchnie, dodatkowo jeszcze na skutek właśnie tego panikuje, nie może już iść dalej, no to generalnie już wszyscy powinni zawrócić, zastanowić się, jak tej osobie pomóc. Wędrowanie, jeżeli nie wędrujemy samotnie, to jednak jest gra zespołowa. Trochę jak konwój statków, tak, który płynie z taką efektywnością, z taką prędkością jego najwolniejszy statek. Na szlaku jesteśmy tak samo silni jak nasze najsłabsze ogniwo czy najsłabszy towarzysz w grupie. Ból i ryzyko dalszych kontuzji nie są warte ponoszenia tego ryzyka, no bo to jednak w końcu jest tylko rekreacja. Nie róbmy z tego walki o życie. Z kolei stan psychiczny, no cóż, czasami nawet po całym oczekiwaniu i tym wszystkim przygotowaniach do marszu, do trasy ruszasz i po prostu jakoś tego nie czujesz. Nie wiem, zła intuicja, coś ci mówi, że coś tu jest nie tak, coś może pójść nie tak. Oczywiście tutaj trzeba odróżnić to od malkontentstwa albo wymyślania sobie przeszkód na siłę, tylko żeby nie iść. Ten czynnik jest dość trudny do takiej obiektywnej oceny, ale jeśli nie masz tak zbyt często, z natury jesteś pozytywnie nastawiony, nie trzeba cię do wypraw namawiać, a mimo wszystko masz jakieś złe przeczucia, że coś może pójść nie tak, coś ci nie pasuje, czujesz jakiś dziwny niepokój, może warto zaufać temu. Nasza intuicja to mimo wszystko jest często wynik setek jakichś mikrodoświadczeń, mikroobserwacji, których nawet nie jesteśmy świadomi. I ta nasza intuicja bardzo często ma rację.
Przesłanka piąta to nieprzygotowanie sprzętowe czy jakiś brak konkretnego wyposażenia. Brak na przykład kurtki przeciwdeszczowej, zbyt cienkie, niedostosowane buty, rozładowany telefon, brak latarki, jedzenia czy wody to wcale nie są drobiazgi. To w zasadzie takie alerty, czerwone flagi. Jeśli już na początku trasy coś nam nie gra, to dalej będzie tylko gorzej. Bez odpowiedniego sprzętu nawet wędrówka, która w przeciwnym wypadku czy w innych okolicznościach byłaby na twoim poziomie zupełnie bezproblemowa, na twoim poziomie umiejętności, to być może będzie ponad twoje siły, jeżeli okaże się, że jednak kluczowych rzeczy, elementów wyposażenia nie masz lub masz je niewłaściwe lub w niewłaściwym stanie i po prostu prosta trasa może być niebezpieczna. Warto zwrócić uwagę na te kwestie i przygotować się po prostu lepiej na następny raz. I na przyszłość zawsze pakuj niezbędny sprzęt, nawet jeśli myślisz, że tego czegoś być może na trasie nie będziesz w ogóle potrzebował. A zresztą kwestii ekwipunku, niezbędnego ekwipunku na szlak także poświęciłem oddzielny, mam nadzieję, interesujący film na kanale AideoPL. Także link do niego znajdziesz w opisie pod materiałem. Powód czy przesłanka szósta to wszelkiego innego typu trudności na szlaku. To jest dość pojemna oczywiście kategoria, bo to i problemy fizyczne, o których już mówiliśmy, kontuzje, awarie sprzętowe, ale to także inne elementy, takie jak na przykład utrata orientacji, czy zejście ze szlaku, jakieś czasowe zabłądzenie, dużo wolniejsze niż planowane poruszanie się czy pokonywanie szlaku. Jeśli nie wiesz, gdzie jesteś, a pogarsza się pogoda, zbliża się zmrok, no to nie kombinuj, zawróć do ostatniego znanego ci punktu, zawróć do schroniska, po prostu pilnuj, żebyś nie został na noc na szlaku. Chyba że oczywiście planujesz nocleg w lesie, no ale to zakładam, że do tego też jesteś specjalnie przygotowany. Wypadki najczęściej zdarzają się nie na szlaku, ale właśnie poza nim. Próba skrócenia sobie drogi, pójścia na skróty, obieranie jakichś nieplanowanych, niesprawdzonych kierunków bez znajomości terenu to częsty i klasyczny błąd i proszenie się tak naprawdę o problemy, o nieszczęście. Podobnie z bagatelizowaniem opóźnień. Jeśli jesteś gdzieś wyraźnie później na szlaku w danym miejscu niż planowałaś, niezależnie od przyczyn tego opóźnienia, to i tak oznacza, że również cel i powrót z wyprawy nastąpi znacznie później. A więc być może już po zmroku, może w nocy, a może już właśnie w złych warunkach pogodowych, które były zapowiadane. Co z tego, że zostało ci na przykład relatywnie niewiele, może 1/3 do końca trasy, do szczytu. Nie narażaj ani siebie, ani innych. Dajcie upust swojej frustracji, <laughs> że musicie zawrócić, postękajcie sobie chwilę wzajemnie, ale potem jednak zawróćcie. Po prostu skróćcie trasę, skróćcie cel wyprawy, zmodyfikujcie ją, aby dostosować się do realiów.
I ostatnia przesłanka to taka niespodzianka w formie na przykład uszkodzeń na szlaku, czasowego zamknięcia szlaku. Warto oczywiście przed wyprawą sprawdzić to. Jeśli celem są na przykład parki narodowe, to przeważnie na ich stronach internetowych czy telefonicznie jest bez problemu dostępna informacja o dostępności, o planowanych zamknięciach parku czy rezerwatu, o jakichś nagłych problemach, trudnościach, niebezpieczeństwach. Jeśli coś takiego ma miejsce, zmieńcie plany. Ale jeśli już nie sprawdziliście, to jest oczywiście jakimś tam błędem, to alerty lawinowe, jakiś zerwany mostek, osuwisko, zniszczone oznakowanie szlaków, jakieś lawiny błotne, czy nawet potencjalne zagrożenia tego typu, to na pewno nie jest zaproszenie do eksploracji danego terenu w tym momencie, wręcz do jego ominięcia. Więc to wyraźna informacja, przesłanka, zrezygnuj, czy zrezygnujcie. Te informacje, czy zamykanie szlaku nie są podawane dla zabawy. Omijanie zamkniętych odcinków to jest jednak lekkomyślność i często bardzo prosta i krótka droga do wypadku. Podsumowując, pamiętaj, że nie ma żadnego wstydu w zawróceniu ze szlaku. Wstydem i często tragedią może być właśnie brak odpowiedniej decyzji, brak decyzji w odpowiednim momencie. Bezpieczny trekking czy wędrowanie jako takie to nie tylko kwestia dobrej kondycji i sprzętu, to także pokora wobec natury, zdrowy rozsądek i właśnie gotowość do zmiany planu. Tylko nie traktować tej zmiany planu jako jakieś nieszczęście, tylko jako element przygody. Coś, na co trzeba być zawsze przygotowanym. Jeśli chcesz wracać w góry, wracaj tam z każdej wędrówki cały. Czasem najodważniejszą decyzją jest powiedzenie: dziś nie damy rady, dziś wracamy. Jeśli ten materiał jest dla Ciebie pomocny, daj oczywiście łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeśli tego nie uczyniłeś do tej pory, aby nie przegapić kolejnych filmów na temat bezpieczeństwa na szlaku outdoorowym czy outdoorowych wyzwaniach. A może masz własną historię, którą mógłbyś się podzielić? Oczywiście zapraszam do pisania w komentarzach. Twoje doświadczenie może pomóc, pamiętaj, może pomóc komuś innemu. To tyle ode mnie dzisiaj w tym filmie krótkim. Dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam. Cześć.